Narzekasz na problemy z cerą, przebarwienia, blizny, rozszerzone naczynia, cellulit? Przeszkadza Ci nadmiar tkanki tłuszczowej? Zapraszamy do Centrum Medycyny Estetycznej Carpe Diem. To klinika, która oferuje kompleksową, profesjonalną opiekę lekarską z zakresu medycyny estetycznej, chirurgii ogólnej, dermatologii oraz endokrynologii. Dysponujemy technologiami laserowymi na najwyższym światowym poziomie. Laser Starlux 500 to przełom w takich dziedzinach jak leczenie rozstępów, blizn, zamykanie naczyń krwionośnych, epilacja czy przywracanie jędrności skóry. Aspire Slim Lipo to nowoczesna liposukcja laserowa. Urządzenie do opieki nad twarzą FaceLab zawiera cztery technologie: water peeling, ultradźwięki, fale radiowe i światło podczerwone. Zapewnia doskonałe i natychmiastowe efekty. Naszych lekarzy wspierają kosmetolog, dietetyk, masażysta i wizażysta. Razem tworzą zespół wysoko wykwalifikowanych specjalistów, na których wiedzy i doświadczeniu możesz w pełni polegać. A wszystko to w przyjaznej atmosferze, w ciepłych, eleganckich i dyskretnych wnętrzach. Carpe Diem. Pozwól sobie na piękno.